Żyd siedział w grocie przed ścianą pokrytą dziwnymi znakami. Na pewno to nie były znaki moich panów, karły także posługiwały się innymi oraz te, które nauczyliśmy się czytać, były zupełnie inne. Jednak Żyd był zadowolony. Dało się wyczuć, iż nie będzie współpracował. Nie mieliśmy już żadnego atutu, żeby go zmusić i nie mieliśmy żadnych Żydów, którzy by to potrafili. Żyd był już po stronie swojego Boga, czyli karłów, którzy go omamili. Nie pozostało mi nic innego, jak zabić starucha, jednak coś mi podpowiadało, aby tego nie robić. Na razie pozostał nam problem, kto odczyta znaki, bez których nie otworzymy wrót. Odkryliśmy kolejną grotę, łączy się z oceanem słodkiej wody, który jest pod nami. Możemy się tam poruszać. Cała ta kotlina jest przepełniona tym podziemnym akwenem. Otwiera to przed nami nowe możliwości, jednak nasi panowie są niezadowoleni. Każą nam zabezpieczyć grotę, wszystkich kopaczy, jeńców oraz nadzorców mamy tam pozostawić. Ta grota ma pozostać tajemnicą. Doktor jutro razem z innymi schodzi do groty. Myślę, że starego Żyda także tam zamknę. W jaki sposób więźniowie dowiedzieli się, jaki los ich czeka. Zaczynają się buntować. Osobiście kilku zabijam dla przykładu. Wszyscy są już w grocie, jednak panowie nakazują oszczędzić Żyda i doktora. Są panom potrzebni. Osobiście wysadzam chodnik prowadzący do groty. Nadzoruje to wszystko jeden z panów. Wejście zostało zaplombowane. Razem z doktorem jedziemy do pałacu w Bad Charlottenbrunn. Czekają tam na nas kobiety przywiezione z Breslau. Są to młode kobiety zapłodnione przez naszych panów. Dokonuję selekcji i jedna ma w sobie boską cząstkę. Zabieramy tylko ją, resztę sam morduję. Doktor jest od dzisiaj za nią odpowiedzialny. Jedziemy do Kaltwasser. Nosicielkę pozostawiam w obozie ruskich. Doktor opowiada za nią, nieważne jakich środków użyje. W ogóle mnie to nie interesuje, ona ma być bezpieczna. Na wieść, iż wysłano ją do pracy w pobliskiej sztolni, natychmiast tam się udaje. Nadzorcy zgwałcili oraz zabili prawie wszystkie kobiety. Kilku zabijam natychmiast, jeżeli nosicielka także zginęła, wszyscy zginą śmiercią, o jakiej nigdy nie słyszeli. Doktor i jakiś kapo wpadli w szał, ich strach przed śmiercią był tym narzędziem, które umożliwiło odnalezienie tej przeklętej Polki. Znaleźli ją żywą, natychmiast odesłałem ją do szpitala, gdzie jeden z panów zajął się płodem. Doktor mają przygotować do zejścia pod ziemię. Zejście nastąpi niebawem, karły i ich armie są coraz bliżej. Muszę przygotować kolejny chodnik dla transportu z Breslau. Siedzę cały obolały w swojej celi. Mój sarkofag jest otwarty. Kim ja jestem? Ogarnia mnie strach. Ciało pali żywym ogniem. Moje zniekształcone dłonie wiszą bezwładnie. Krząta się koło mnie pomocnik doktora. Podłącza jakieś zbiorniki do mojej skrzyni. To przecież te same pojemniki, gdzie ja takie zawoziłem. Pamiętam, do wielkiego szańca. Tak, to tam.
Pomocnik kończy obsługę urządzenia. Coraz bardziej jestem zmęczony, już mnie nie obchodzi to, kim, czym w ogóle jestem. Nawet ból ciała już nie jest taki dokuczliwy. Zapadam w sen. Srebrzysta galaretowata ciecz zalewa moje ciało. O, jaka ulga. Nabieram sił. Pomocnik stoi przede mną, podaje mi kryształ. Nareszcie mamy to, czego szukaliśmy. Teraz pójdzie szybciej. Kryształowe archiwum. Teraz stary Żyd już zupełnie niepotrzebny. Reszta inżynierów bez trudu daje sobie radę. Na powierzchni powstają kolejne obiekty. Jeden już przeprowadza testy. Widziałem to tylko raz. Betonowa konstrukcja wygląda jak pająk na kilkunastu nogach. Elektrownia, która tam jest, wytwarza jednak za mało prądu, aby urządzenie mogło działać prawidłowo. Panowie nie są zadowoleni. Powoli zaczynamy maskować nasz kompleks. Niestety nie zdążymy na czas. Kolejne otwarcie wrót nastąpi dopiero za 75-85 lat. Przygotowujemy wszystko do zejścia, jednak nie przerywamy prac. Przyjeżdżają kolejne transporty, które musimy upchnąć pod ziemią. Ten marny robak Mengele także się tu kręci, przywozi całe zasobniki, całe zbiorniki ludzkich części. Udało mu się wyprodukować płyn konserwujący, już nie potrzeba tyle sprzętu. Jednak te marne robaki na coś się przydają. Czasami ich podziwiam za ich bezwzględność wobec przedstawicieli swojego gatunku. Tylko za samą obietnicę nieśmiertelności mordują się całymi milionami. Przegrany gatunek. Stary Żyd stał się coraz bardziej uparty. Całymi dniami siedzi przed ścianą z tymi rysunkami. Panowie rozkazali nie zabijać, więc jeszcze na razie jest bezpieczny. Ale jak tylko wyjdzie z kręgu, to zaraz go rozszarpie. Grota została przebudowana, pojawiły się rusztowania i dziwny obiekt na środku. Nie wolno mi tam wchodzić. Coraz częściej wychodzę na powierzchnię, nadzoruję wynoszenie i ładowanie długich skrzyń na ciężarówki. Nie mam pojęcia, gdzie je wywożą. Pomocnik jest cały czas przy mnie. Ma na szyi tatuaż smoka ziejącego ogniem. Doktora nie widuję już w ogóle. Mam przesłuchać starego Żyda, nareszcie roztarpię starucha. Jednak mam go tylko przesłuchać i pokazać znaki, jakie mam na ciele. Skąd mam te znaki? Skąd mam te tatuaże? To nie przesłuchuję ja, tylko ja jestem przesłuchiwany. Kilka osób w mundurach SS słucha tego Żyda. Zdrajcy, teraz to ja jestem ich jeńcem. Nic nie mogę zrobić. Mój mózg oraz moje ciało są bezwolne. Moja skrzynia jest demontowana. Przebudzenie jest jak zawsze bolesne. Nie mogę poruszać żadną kończyną. Leżę w ciemnym, nieukończonym chodniku. Moje ciało chłonie wilgoć podłoża i ścian. Ten chłód oraz woda spływająca po ścianach przynosi mi ulgę. Nic nie pamiętam, w jaki sposób się tu dostałem. Obok mnie żarzy się słabym światłem kaganek. Zupełna cisza, gdzieś w oddali słychać szum wentylatora. Jakaś postać podaje mi naczynie wypełnione jakąś cieczą. Nie mogę utrzymać naczynia, moje dłonie tego nie potrafią. Nie do tego zostały stworzone. Postać podsuwa mi kubek do ust. Ciecz ma zapach benzyny. Widzę jej twarz, to kobieta. Gdzieś widziałem tą twarz. Ciemność wypełnia moją głowę. Gdzieś w oddali lub nad jej głową słyszę ludzkie głosy. Wielojęzyczny gwar. Rozumiem poszczególne słowa. Wszyscy rozmawiają o mnie. Padają różne słowa od potwora do świni. Większość chce mnie natychmiast zabić. Powstrzymuje ich pomocnik doktora oraz kobieta. Pomocnik robi mi jakiś zastrzyk. Zaczynam rozróżniać postaci. Jestem w wielkiej, wydrążonej wyłożonej szalunkiem jaskini lub grocie wykutej w skale. Kobieta tłumaczy mi, iż jesteśmy na najniższym poziomie. Dolne opanowali oni, górne opanowali oni. Nic nie rozumiem, nic nie mogę się poruszać, już wiem, dlaczego nie mogę się ruszać. Jestem przywiązany do torów wąskotorówki. Boimy się ciebie. Ostatnio jak się obudziłeś, zabiłeś dwie osoby. Zrobiliśmy ci zastrzyk, jednak nadal kontrolują cię i nie wiem jak... I nie wiem, i co masz włożone do głowy. Jednak już nie jesteś jednym z nich. Przyglądałem się tej ślicznej postaci. Była w zaawansowanej ciąży. Opowiedziała mi o powstaniu warszawskim, o tym, jak była gwałcona we Wrocławiu, o tym, jak uratowałem jej życie, będąc bestią. Teraz opiekuje się mną inżynier, tylko nie możemy się o tym dowiedzieć, nikt nie może się dowiedzieć o tym, iż mi pomaga. Najlepiej, żeby się nie dowiedział, że żyjesz. O co tu chodzi? Czekam na powrót pomocnika. Gdy nadchodzi kobieta, ukrywa się w tunelu, następnie odchodzi i wtedy widzę ją po raz ostatni. Jej imię wyrosło się w mojej głowie. Bożena Danuta z Warszawy. Pomocnik robi mi kolejny zastrzyk, czuję się coraz lepiej. Mrok mi nie przeszkadza, orientuję się w podziemiach bezbłędnie. Pomocnik chodzi ze mną po pustej kopalni. Cały czas nalega, abym sobie przypomniał, gdzie było wejście do groty. Czasami jakiś stary Żyd nam towarzyszy. Mijamy chodniki, w których pracują ludzie. Coraz częściej słyszę polską mowę. Jestem wśród Polaków. Są to także Rosjanie, Ukraińcy. Pracują tu dobrowolnie, tak jak Czesi. Pomocnik jak zawsze w tych dziwnych butach, szynelu i czapce na głowie. Przemawia do mnie w różnych językach. W mojej głowie brzmi obcy głos, domaga się mojego powrotu, rozkazuje mi, wydaje polecenia. Po raz kolejny budzę się przywiązany do torowiska. Tym razem zabiłem 7 osób. Teraz nadejdą SS-mani, teraz nade mną stoją SS-mani i ludzie w białych kitlach. Jeden z nich robi mi zastrzyk i nakazuje podwojenie dawki. On jest dla nas zbyt ważny, abyśmy go utracili. Tylko on może nam wskazać tunel, gdzie jest grota. Musimy uruchomić sarkofag. Rozpoznałem twarz starego Żyda, on wydawał rozkazy pozostałym SS-manom. SS-mani nie podchodzili do nas, mimo iż cały czas kilku krążyło w pobliżu. Pomocnik cały czas jest przy mnie, pokazuje mi jakieś dziwne znaki. Gdy moje ciało reaguje na któryś, zaraz to zapisuję. Ponownie jestem w mojej celi, gdzie stoi moja skrzynia. Panuje tu bałagan. Pomieszczenie wygląda, jakby stoczono tu walkę. Aparatura porozbijana, lecz urządzenie sterownicze wygląda cało. Nie mogę poruszać się samodzielnie. Kilka osób wkłada mnie do skrzyni. Pomocnik podłącza pojemniki. Znajoma ciecz zalewa moje ciało. Tym razem nie zapadam w sen. Czuję, jak moje członki wracają do życia. Jakiś niebieski płyn zalewa mi twarz. Czuję, jak przedostaje się ustami do mojego wnętrza. Nie duszę się, ani też nie topię. Po upływie około 30 minut pomocnik otworzył skrzynię. Wychodzę samodzielnie. Czuję się jak niezniszczalny. Czuję się tym razem świadomy swojego ciała. To ja teraz jestem panem w tym ciele. Cały czas SS-mani mierzą do mnie z miotaczy płomieni.
To robi wrażenie. Czuję respekt przed tym rodzajem broni. To dla naszego bezpieczeństwa. Ostatnim razem zabiłeś prawie wszystkich i rozwaliłeś całe laboratorium. To twoje dzieło. Żyjesz tylko dlatego, że wiesz, gdzie jest grota. Masz nam ją wskazać. Tych słów nie wypowiedział żaden z obecnych tu mężczyzn. Ten głos słyszałem, czułem w mojej głowie, czułem istotę wrogo nastawioną do mojej osoby. Byłem pewny, iż dał im bym radę, nim nacisnęliby spusty swej broni. W tym momencie odezwał się pomocnik. Nawet o tym nie myśl, tym razem pomyśleliśmy o wszystkim. Żaden gwałtowny ruch, a jeden gwałtowny ruch, a zostaniesz odłączony od tego. Nie masz pojęcia, co to jest. Jednak bez tego nie jesteś w stanie żyć. <clears throat> Od 4 lat w tym mieszkasz, od czasu jak podpisałeś pakt z diabłem. Jesteś częścią ich, jesteś ich sługą i żołnierzem. Jednak nam udało się nad tobą zapanować. Już nie jesteś człowiekiem, jesteś ich pachołkiem, a istoty, które tak ochoczo tępiłeś, teraz są twoimi panami. Jeżeli chcesz żyć, jeżeli chcesz umrzeć jako człowiek, wskaż nam wejście do groty. Nawet jeżeli nie uczynisz tego, to mamy czas, przekopiemy te góry, ściągniemy tu tysiące górników i na pewno dokopiemy się. Wiemy, jak was pokonać, bez swoich panów jesteście nikim. Bez tych sarkofaków też zginiecie. Wasza tajemnica jest też naszą tajemnicą. Zrobimy wszystko, aby ta wiedza nie wpadła w ręce takich, nie pozostała w rękach takich jak ty. Ruscy też na pewno jej nie dostaną. Wszystkich związanych z projektem wprowadzimy pod ziemię i dalej będziemy kontynuować wasze dzieło, więc jesteś z nami lub przeciw nam. Wszakże jesteśmy ludźmi, a oni to obcy. Ich jedyny cel to zniewolenie nas i uczynienie z nas niewolników. Pomocnik bardzo się zaangażował w to, co mówił. Moje myśli były dla niego nieodgadnione. Jesteśmy ludźmi, marny jak robak, miałem okazję poczuć się jak Bóg, byłem jednym z nich i nadal czuję, że jestem. Jak on śmie marzyć, że pokona mnie? SS-mani na pewno pójdą za mną. Tylko dlaczego pomocnik doktora został naznaczony symbolem smoka? Pomocnik, gdy prowadził swój monolog, odciągnął uwagę cywili i SS-manów od mojej osoby. Dał mi tym samym czas na działanie. Pojemniki stojące obok sarkofagu były odbezpieczone. Obydwa cisnąłem w środek pomieszczenia. Wycie oraz krzyki mężczyzn ucichły po kilku minutach. Pomocnik oraz jeden SS-man stali pośród pozniekształcanych ciał. SS-man podszedł do leżącego inżyniera, zerwał mu kołnierz na szyi i gdzie widniał nasz znak. Jednak to był oszust, szpieg karłów. W innym wypadku by żył. Nas ten gaz nie zabijał. Naznaczeni byli na niego odporni. Pomocnik podszedł do sarkofagu, coś podłączył i byłem wolny. Teraz możesz swobodnie się poruszać, tylko nie wiem jak długo, ile twoje ciało wytrzyma bez tych kąpieli. Zastrzyki działają krótkotrwale. Udało nam się wyrwać także spod kontroli tych bestii. Nie wiem, ile pamiętasz. Być może już nigdy nie wypowiesz Być może już nigdy nie wypowie zmiany twojego ciała. Są zbyt poważne. Deformacje są już nieodwracalne. Na twoje podobieństwo zostało wychowanych kilkadziesiąt takich potworów. Do tego te małpoludy i wilkołaki, te ukraińskie psy oraz te dzieci. Jeżeli nam pomożesz, to zatrzymamy ich pod ziemią. Przygotowujemy ich do zejścia. Wszystkich związanych z tym przeklętym miejscem. Nadal trwa wojna, giną ludzie. Szaleńcy nadal wierzą, iż zostaną bogami. Sam wiesz, że to niemożliwe. Możemy spróbować im dorównać, lecz za jaką cenę? W tym momencie odsłonił wielkie lustro. W odbiciu widziałem potwora. Ręce jak szpony, nogi zdeformowane, oczy zapadnięte, odstające uszy, szczęka jak u węża. Całe ciało pokryte bliznami oraz szwami. Szara skóra dopełniała obrazu Boga potwora. Dopiero po chwili zauważyłem, że nie stoję obok tego monstrum, lecz w lustrzanym odbiciu jest tylko jeden osobnik, wpatrujący się w koszmarny obraz. Sekundy na sekundę zaczęło do mnie docierać, iż to monstrum to ja. Co oni mi zrobili? Jakiś głos w mojej głowie mnie wzywał, rozkazywał nagły błysk i nadal stoję przed lustrem. Tym razem jest nas dwóch. Pomocnik stał obok mnie z dziwnym patykiem, na końcu którego tańczyły małe pioruny. Tylko w ten sposób nie będą mieli nad tobą kontroli. Gdy tylko usłyszysz ten głos w swojej głowie, przystaw sobie to do głowy. Ja i pozostali także tak robimy. Na razie to musi wystarczyć. Zza tego weneckiego lustra będziemy cię obserwowali. Cały eksperyment cię obserwowali. Cały eksperyment przebiegał pod ich dyktando. Od samego początku byłeś ofiarą. Takich laboratoriów było kilka. Na powierzchni także budowali wylęgarnie. Po części to nadzorowałeś, byłeś w całym obiekcie, widziałeś podziemny ocean. Tam znajduje się broń, którą możemy ich pokonać. Możemy im dorównać, a nie zostać jednymi z nich. Jest to niemożliwe. Ich obietnice są dla nas mrzonką. W każdym bądź razie my od dzisiaj zaczynamy stanowić o sobie, jednak jest bardzo wielu, którzy dalej są omamieni. To tylko tymczasowy rozejm. Pomocnik zawsze tylko będzie pomocnikiem. Tak, tymczasowy rozejm. Faktycznie nie mogę mówić, jednak w jaki sposób przekazujemy swoją wolę innym. Nie pamiętam wielu rzeczy, jednak czuję jakąś więź z panami. Na pewno mnie to nie pozostawią. Ze esesmanami moimi rozumiem się bez słów. Faktycznie wszystkich musimy ukryć, kopaczy oraz strażników. Musimy wszystko zamaskować. Pokazuję pomocnikowi chodnik ze słojami Mengelego. Rozumie, o co mi chodzi. Twarz uda mi się jako tako podreperować, jednak dłonie i nogi, na to nic nie poradzę. Operacje, jakie mi robił, nie robiły na mnie żadnego wrażenia. Uszy i nos wymienił mi w kilka minut. Tak mi się wydawało. Jednak operacja i cały proces trwał prawdopodobnie kilka miesięcy. Mój organizm jakby je wchłonął. Między zabiegami doglądałem maskowania naszych prac na zewnątrz. Wszystkich świadków usuwaliśmy natychmiast po zakończeniu pracy. Wojna była już przez Niemców przegrana. Wokół nas byli już Rosjanie, niewolnicy czerwonego karła. Odwiedziłem Wistersgard.
Moich Żydów i ich lojalność wobec mojej osoby nie budziła wątpliwości. Wykorzystam pomocnika. Myśli, iż jestem po stronie tych robaków ludzi. Moi panowie znaleźli sposób, aby ze mną się kontaktować. Już nie zachęcają mnie do ataku. Zalecają cierpliwość. Teraz jestem sojusznikiem pomocnika. Ciąg dalszy nastąpi.